Franek, czytasz po kolei wszystkie napisy.
Fioletowy, niebieski, brązowy, żółty, różowy, zielony, czerwony, pomarańczowy.
Mhm. Mhm. Pięknie. Janek, zacznij od ostatniego napisu. I czytamy.
Pomarańczowy,
Mhm.
czerwony, zielony, różowy, żółty, brązowy, niebieski, fioletowy.
Czerwony, pięknie. Zielony. Różowy. Mhm. Fioletowy. Czy napisy są umieszczone pod odpowiednimi kółeczkami?
Nie.
Nie, to szybciutko wstajemy i robimy porządek w napisach.
Czerwony. Ja tu mam zielone i tu jeszcze pomarańczowy.
Daj mi, Igor, tą spinkę.
Ja już.
Dziękuję.
Ale brakuje
Dobra, siadamy. I teraz wszyscy razem po kolei czytamy napisy.
Pomarańczowy, zielony, fioletowy, niebieski, czerwony, brązowy, różowy, żółty.
Brawo, doskonale sobie poradziłeś.